Często czujesz, że jest ci chłodno, ale nie chcesz, aby wzrosły rachunki za ogrzewanie? Więc zawijasz się w koce albo uruchamiasz niezbyt estetyczne i drogie nagrzewnice, które zajmują dużo miejsca. Czas z tym skończyć, bo mamy dla ciebie kompaktowy ogrzewacz powietrza Handy Heater. Urządzenie, którym podniesiesz temperaturę w pokoju, podłączając je bezpośrednio do kontaktu. Zabiera bardzo mało miejsca, a jednocześnie jest wydajne. Zmienia chłodne powietrze w ciepłe za parę groszy dziennie. Ceramiczny element grzewczy jest wbudowany w plastikową obudowę, która się nie nagrzewa, przez co jest bardzo bezpieczny. Cichy dwubiegowy wiatraczek wydajnie rozprowadza ciepło po całym pomieszczeniu. Ma wystarczająco dużą moc, by ogrzać dowolny pokój o powierzchni do 23 m2 do pożądanej temperatury. W tym pomieszczeniu było zaledwie 17 stopni Celsjusza, ale dzięki Handy Heaterowi jest 22 stopnie. Do tej pory ogrzewacze pokojowe zajmowały dużo miejsca, ale Handy Heater dzięki termoceramicznej wkładce ma zredukowany rozmiar i jest niezwykle wydajny. Dzięki możliwości regulacji termostatu masz kontrolę nad temperaturą, a wiatrak z dwoma stopniami szybkości powoduje cyrkulację powietrza, zapewniając ciepło i przytulność w wybranym pomieszczeniu. Duże grzejniki mogą kosztować około 400 zł, a Handy Heater może być twój już za jedyne 149 zł.